Który to mój powrót do sportu? Nie mam pojęcia, ale podobno nieważne, ile razy się upadnie, tylko ile razy się wstanie. Bardziej niż to, że idę biegać, zaskoczyło mnie, że zmieściłam się w te spodnie, bo kupiłam je podczas studiów, a studiowałam dawno, ale spłaszczają brzuch. Żyjemy w takich czasach, że to sztuczna inteligencja rozpisała mi trening. Zaczynam niestety od zera, a mój cel to 5 kilometrów, ale to dopiero za 10 tygodni. Polecam rozgrzewkę z tym panem. Nie będę tutaj siebie ani was oszukiwać. Nie chcę teraz zmienić swojego całego życia tylko pod bieganie. Realnie patrząc, jestem w stanie robić 2 treningi w tygodniu. A tutaj przerwa, bo moje nagranie przeszkodził koń. Sztuczna inteligencja rozpisała mi plan i stwierdziła, że powinnam zacząć od marszobiegów. Posłuchałam jej, przy okazji zwiedzam. Zakończyłam mój piąty interwał, pozostał jeszcze tylko jeden. I kolejny koń. Co tu się dzieje? Tutaj Wam nagrywałam moją trasę i co? I idzie trzeci koń. Czy one mają tutaj jakiś zjazd akurat dzisiaj? Udało się, koniec, nie jestem nawet aż taka czerwona. Krótkie rozciąganie i nawet jestem z siebie dumna. Jeden trening zrobiony, 19 przede mną. A ty lubisz biegać? Czy może wolisz jakiś inny sport?